Gdy adwentowy wieczór nadchodzi, posłuchaj, słychać krok. Para wędrowców do nas przychodzi poprzez zimowy zmrok. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu. Święta Panienko stojąca w progu w chłodny zimowy czas, przychodzisz tu betlejemską drogą i pytasz, przyjmiesz nas. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu. Proszę, zamieszkaj u mnie od zaraz, otwieram domu drzwi. O wszystko pilnie już się postaram, aby usłużyć Ci.
Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trzeci tydzień, coraz bliżej święta, a nasze serca są przepełnione radością, tą adwentową radością. Mam nadzieję, że wszyscy spotkaliście się, czy też w kościele, czy w kościele domowym z waszymi rodzicami, rodzeństwem, bliskimi na modlitwie niedzielnej. Dzisiaj spotykamy się w kolejnym tygodniu, aby rozpocząć spotkania, kolejne adwentowe zmagania. W tym tygodniu też będzie ich 5. A więc rozpocznijmy. Powstańcie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Posłuchamy dzisiaj nie Ewangelii, nie czytania, ale psalmu. Fragmentu psalmu 25. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Tylko o mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Usiądźcie. Dzisiaj takie trudne słowo. Czego uczy nas Eucharystia? Uczy nas ofiary. Ale zanim powiemy sobie o tej postawie ofiary, to chciałem Wam opowiedzieć o naszych osiołkach. Do ostatniego piątku była z nami Basia. Ci, którzy trochę znają parafię w Konarzewie, wiedzą, że Basia przyjechała w odwiedziny jako oślica do dwóch osłów, Borusa i Wacka.
Sam się opiekuję osiołkami, pomaga mi trochę w tym od pewnego czasu taki pan Grzegorz, ale zaprowadzam rano na wybieg i wieczorem do stajenki trzy osiołki sam. No chyba że ktoś się pojawi, kto może mi w tym pomóc. I chcę wam opowiedzieć, jak to było niedawno, kiedy przybyła Basia, no i teraz były trzy osły. I jak tu je przeprowadzić? No więc brałem pojedynczo. Najpierw jednego, to dwa były zamknięte. Słyszałem, że ryczą, że uderzają w drzwi i się buntowały, że jeden wyszedł, a pozostałe nie. Potem jak drugi wychodził, to się zastanawiam, dlaczego tamten został, a ten już jest gdzie indziej. Ale było problemów co niemiara. A najlepiej jak na drodze jeszcze spotkały jakiś fajny kwiatek albo więcej trawy, no to jeszcze trzeba było je ciągnąć, żeby je tam, gdzie miały być, zaciągnąć. I któregoś dnia wpadłem na pomysł. Mówię, jeżeli one są tak za sobą, to je wszystkie powiążę. Powiążę jeden do drugiego. Pierwsza za mną szła Basia. Do uprzęży Basi był przywiązany Borus, a do uprzęży Borusa był uwiązany Wacek. Mam nadzieję, że nie widzieliście tego widoku, jak to ksiądz proboszcz prowadził trzy osły. Ale wyobraźcie sobie, że sam się śmiałem. Szły tak potulnie, tak radośnie, jeden drugiego wyczuwał, widział i wiedziały, że idą rano na śniadanie, a wieczorem na kolację. Rano się cieszyły, że wychodzą z zamknięcia, a wieczorem się cieszyły, że już nie będzie tak zimno i dostaną jedzenie i w stajence będzie bezpiecznie. Opowiadam wam tę historię, bo ona nawiązuje do dzisiejszego psalmu, dzisiejszych czytań. Dobry jest Pan i łaskawy. On wskazuje nam drogę. On uczy mnie chodzić Jego ścieżkami. Lubicie chodzić ścieżkami innych? No chyba że jesteśmy ciekawscy, ale każdy z nas ma swój pomysł na jakąś konkretną ścieżkę. Zapewne kiedyś byliście z rodzicami w lesie albo na jakimś spacerze na łące. Każdy chciał iść gdzie indziej. I musiał być ktoś, kto powiedział nie, idziemy w tym kierunku.
Tak jak ja powiedziałem to moim osiołkom. Tak o wiele mocniej i piękniej mówi to Pan Bóg każdej i każdemu z nas. Ale wiecie, że pójście za Panem Bogiem, pójście także tą drogą, która jest najpiękniejsza i najpewniejsza, to jest najpierw przyjęcie postawy pokornej. Trochę jak te osiołki. Trzeba spuścić głowę. Trzeba pozwolić się czasami konkretnie poprowadzić. Psalmista mówi: Pan Bóg pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Kiedy człowiek nie stawia swojego ja na pierwszym miejscu, tylko mówi: Panie Boże, gdzie ja mam teraz iść? Poprowadź mnie. Wówczas podejmuje się ofiary. Msza święta uczy nas ofiary, bo jest ktoś, kto najpiękniej poszedł nie swoją drogą. To jest Jezus Chrystus, ten, na którego czekamy w świętach Bożego Narodzenia. Ojciec wysyła Syna. Jeszcze jako dziecko to nie było widać, że to może nie jego droga, że to jakaś trudna droga, jakaś taka wyznaczona przez Ojca. Ale jest taki moment, kiedy Pan Jezus pada na twarz i się modli w Ogrójcu przed swoją śmiercią. I mówi wtedy: Ojcze, oddal ode mnie cierpienie, mękę, ale niech się spełni Twoja wola. Czynić dobrze może pokorny. Pan Jezus jest pierwszym pokornym. Dał się zaprowadzić na mękę, na krzyż, abyś ty i ja, abyśmy wszyscy byli wolni, byli szczęśliwi. Każda msza święta to jest ofiara. Jesteśmy prowadzeni tam, gdzie byśmy nawet nie pomyśleli, że można iść. Każda msza święta to ofiara z siebie, ze swojego czasu, na wzór Pana Jezusa. Pamiętajcie o tym, kiedy pójście do kościoła już po pandemii będzie może jakąś trudnością, bo byłoby 100 innych pomysłów na niedzielne przedpołudnie czy południe.
I zadanie. Zostało kilka dni do świąt. Proszę Was, abyście też poszli drogą, którą zwykle nie idziecie. Wiecie, na czym to będzie polegało? Spróbujcie znaleźć takie zadanie, którego zwykle nie wykonujecie. Taką czynność, która będzie waszą ofiarą dla rodziców, dla rodzeństwa, dla waszego domu, a jednocześnie będzie to czynność, która przygotuje was wszystkich, a przede wszystkim ciebie, który to będziesz czynił czy czyniła na święta Bożego Narodzenia. Pozwólcie się poprowadzić drogą, której nie znamy. Drogą, której może byśmy nie chcieli iść. Zróbcie coś pożytecznego, dobrego, co przygotuje was wszystkich na święta Bożego Narodzenia. Pan Jezus uczy nas ofiary. Dlatego chcemy teraz powierzyć wszystkie trudne sprawy w naszym życiu i powiedzieć dobremu Ojcu, że chcemy iść drogami, które nam przygotował. Prosimy Cię, Panie Boże, daj nam ducha Twojego Syna, ducha pokornego, abyśmy odważnie szli przez życie drogami, które są Twoje, a nie nasze. Powstańmy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pomódlmy się także przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, tej, która na wzór swojego Syna, będąc pokorną, szła drogami, których do końca nie rozumiała, a które stały się dla niej najpiękniejsze. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pomyślcie tak z sercem, co może być ofiarą w waszym życiu. Jakie to może być zadanie, które wykonacie, a którego dotychczas nie wykonywaliście albo dawno już nie czyniliście, a może was przygotować na święta Bożego Narodzenia. Na to adwentowe zmaganie umocnijcie się Bożym błogosławieństwem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem i spokojnej nocy.